Siemka, witam w mojej pierwszej serii Pixel Adventures. No, to może zaczynajmy. Będę grać na nowym świecie, na Game Mode Survival i wpiszemy tutaj sobie seeda Pixel Adventures. No, na razie to tyle będziecie wiedzieć o mojej serii, bo resztę mam zamiar powiedzieć w dalszej części odcinka. Więc zobaczymy. Prawdopodobnie w mojej serii pojawi się TheMaroK6. Mój przyjaciel. Jak chcecie, to zobaczcie również na jego kanał. Bardzo polecam. Na jego kanale również pojawi się seria z moim udziałem, bodajże budowanie na spontanie. No, to było na tyle, tworzymy ten świat. Przepraszam, jeśli będzie klatkować, to z powodu, że tak powiem, słabego kompa. W najbliższym czasie to się może zmieni. Tego nie wiadomo. Na razie to zobaczymy. Ło. Dobra, dobra. Jesteśmy w lesie. Na razie tu się tak poprzechadzamy. Sekundka. Jak kogoś to boli, to ja będę mieć na razie render distance short albo tiny. No ponieważ po pierwsze tak lubię, a po drugie no inaczej się nie da. Będę grać na difficulty easy lub normal, to zależy. Na hardzie będę przeważnie grać tylko jak będziecie chcieli zobaczyć moje failowanie. No to by było na tyle. Na razie zarzućmy easy. Gra się niech się to czyta. Jak widać, jesteśmy na razie w lesie. To... No, las jak las, dużo drewna. Poszukamy czegoś bardziej epickiego. Nie wiem, ja tam ogólnie lasów nie lubię. O Jezu, jak krótko. Aż tak źle to nie jest.
Minecraft. Nie buntuj się. Woda. Ludzie, mamy wodę. Dobra, zrobimy łódeczkę i popłyniemy. No to tak. Seria będzie się ukazywać na moim kanale. Mam nadzieję, że jak najczęściej. Zależy mu teraz strasznie dużo nauki. Będę się starał jak najczęściej wrzucać moją serię. Plus jeszcze okazjonalnie będzie wrzucany odcinek z budowania na spontanie na kanał Maroka. To jest tyle, co na razie chcę wam przekazać. No, a reszta, jak mi się przypomni, to powiem w następnej części, w dalszej części odcinka. Budujemy łódkę. Jako, że teraz mamy no, już jest Adventure Update, to zrobimy obowiązkowo miecz. Kilofa. No i to tyle. Miecz i kilof. Standardowy zestaw. Bierzemy workbencha. Płyniemy w tamtą stronę. Ja nie obieram jakiegoś ognia. Nie obieram jakiegoś tam konkretnego kursu, po prostu idę przed siebie. A więc na razie zabijać nie będziemy. Bo po co? Płyniemy przed siebie. Nic nas nie zatrzyma. Chyba że creeper. Jeps. Niestety gra będzie tak klatkować chyba. Się nam Minecraft buntuje. Popłyniemy w drugą stronę, może mniej będzie klatkować. Jak będę mieć lepszy sprzęt, to możliwe, że będzie lepiej. Na razie popatrzymy tak.
Jezu, strasznie ten komputer moli. Zobaczymy, jak to będzie dalej z serią. Teraz będę się starał jak najczęściej odcinki wypuszczać, ale to nic nie obiecuję, że będzie ze 2 razy w tygodniu. Przynajmniej raz w tygodniu będę wypuszczać odcinek. To jest pewne. Dobra, ale to. O, jaskinia. Wągiel. No właśnie, wągiel się przyda. Wągiel się zawsze przyda. Ja też, szybciej no. Mamy wągiel. Przynajmniej ten jeden. Więcej mi się nie chce wykopać. No. Zapolujemy zaraz na owieczki, ponieważ pierwsze nie widzi mi się konfrontacja z creeperem, a po drugie lubię mieć łóżko przy sobie. Nosić ze sobą łóżko to jest bardzo podstawowa rzecz. Nawet w realu mi się zdarza. Bo jest. Aha, dobra. Teraz się nie spodziewałem, ale dobra. Jedziemy przed siebie. O, i od razu mam kamienia. No, dobra, dawaj, dawaj, dalej. Dobra, i to by było na tyle. Nie chciałbym mieć komentarzy typu zrobiłeś takie samo jak CTSG albo JJ, bo ja staram się wszystkie moje budowle wymyślać sam. A to, że jest podobne, nie znaczy, że jest takie same. Ja jak już to się inspiruję, a nie zżynam. To jest... Zżynanie to jest niefajna rzecz. Ja też tego nie lubię, bo w innej serii, w której byłem razem z moim przyjacielem, też właśnie takie komentarze były i to jest strasznie niefajne. Mamy trochę gliny.
Zobaczymy później, jak to będzie. Podejrzewam, że na 50 widzów jakiś konkurs zrobię. Może z gift code'em nie będzie, nie będę nikogo oszukiwać, bo kasy na gift code'a specjalnie na konkurs z okazji 50 widzów nie mam. Ale możliwe, że będzie jako nagroda udział w paru odcinkach serii albo coś w tym stylu. Zobaczymy. Chwila, cięcie zrobię, zaraz się widzimy z powrotem. Była chwilowa przerwa. To tak. Zostało nam 5 minut, bo mi limitu nie zdjęli. Tak, odcinki będą 15-minutowe i niestety lepiej nie będzie. Sekunda. Przepraszam za to podwójne cięcie. Jak widać, już mamy noc. Zobaczmy, czy się gdzieś tu creeper nie czai. No. Tego nie widziałem. Zostały nam 2 minutki dosłownie. Mamy już 10 minut. U was gdzieś będzie z 15. No przesadzam. Będzie gdzieś... No nie będę liczyć, bo mi to nie wyjdzie. Ale... No kurde! Owca nas posuwa. Oczywiście to był żart. Ups. Oczywiście to był żart. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj przenocujemy. Shit. Sorry. Coś mnie, że tak powiem, zaczęło strzelać. Zombiego mamy gdzieś za nami. Czyżby? Zombie! Chodź, gdzie tu jesteś? Sekund 5. A może nie. Chwila, moment.
Ojej. Laguje coś. Zobaczmy. Zobaczmy, co nas dalej będzie chciało zabić. Tak myślałem. Koleżka zombie? Gdzie jesteś, przyjacielu? Gdzie? My sobie tutaj zasypiemy. Nikt nic nie widział. Zombiego nie było. Ja sobie tutaj noc przeczekam. A tak w ogóle do zobaczenia do następnego odcinka, bo tutaj już skończymy. Na razie. Subskrybujcie, polecajcie znajomym, itd. Itp. I do zobaczenia.